A ja właśnie teraz doję krowę. Wydoiłem krowę, jesteśmy w naszej spiżarni. To jest prawdziwe mleko.
Lokowanie produktu, czekaj.
Tak, kochanie?
To nie jest film, słuchaj, szkoleniowy.
Nie. Wydoiłem krowę, a więc po wydojeniu krowy idziemy uzupełnić miarkę, bo mamy dolać jeszcze do trzystu pięćdziesięciu dwieście mililitrów. Tutaj jak zwykle mamy, oj, oślepłem trochę, dwieście. Dolewamy mleka. Patrzcie tu, o. Gul, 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 gul. Dobrze. Nale-, nalaliśmy mleka. Myślę, że to jest jeden z głównych produktów, składników naszego wspaniałego chleba w przyszłości. Teraz z instruktażu wynika, że teraz do tego ciasta trzeba dodać margarynę lub masło. Półtorej łyżki. Z doświadczenia wiem, że dobrze jest dolać, dodać troszeczkę więcej tego. Półtorej łyżki. Według mnie to jest tyle. I nigdy nie żałuję. Dobra. Ono się tam potem stopi. Masełko odkładamy. Następnym ruchem jest dodanie według przepisu sól i cukier. Soli dodajemy dwie łyżki, jedną łyżeczkę, a cukru dwie łyżki stołowe. Więc sięgamy po sól. W naszej kuchni wszystko jest sól. Łyżeczkę soli dajemy. Teraz mamy dać cukru. Może to szybko pokazuję, niemniej jednak chcemy jeść szybko. Dwie łyżki cukru stołowe. Ale wiecie, co pisane, my lubimy bardziej słodziej. Odkładamy cukier. Może tutaj zauważycie troszeczkę nieporządek, niemniej jednak my gotujemy dla naszej całej rodziny. Następnie wsadziliśmy, już dodaliśmy sól, cukier, mąka typu pięćset, pięćset czterdzieści gram. O, idziemy po wagę. Waga jest na nowo zrobionej półeczce przeze mnie.
Dobry jest.
No przestań, Paweł.
Ale naprawdę. Ale on jest dobry.
Taki profesor.
Jezu kochany, babo, ty idź normalnie, nie wiem, weź prysznic czy coś.
Basia, to naprawdę nie jest, nie, nie jest byle co.
Taki bohater właśnie nagrywa.
Ktoś mnie chce wreszcie filmować.
Musimy odważyć pięćset czterdzieści gramów mąki. Klasy pięćset, znaczy pięćset, to jest, że to tak mie-, m-, e, musi być mielona.
Lokowanie produktu.
A, Makłowicza lubię.
Mąka. Texaco.
Prawie jak Texaco, tylko... No i teraz tak, proszę Państwa, moi drodzy, a kto mnie tam będzie oglądał? Ty, no i teraz tak, odsypuję troszeczkę, bo my potrzebujemy pięćset czterdzieści gram. Tak. Waga nam pokazuje, że jest, jest około pięćset sześćdziesiąt. Mo-, żeby nie było za dużo, bo znowu nam za bardzo wyrośnie, to jeszcze odrobinkę oddamy, a co? Odsypujemy. Dobra. I teraz, moi drodzy, wsypujemy mąkę do naszego zaczynu. Pewnie tak to się nazywa, nie wiem. Ale fajnie brzmi zaczyn. Tak. Oj, coś się tutaj... Dobra. Teraz, moi drodzy, czytamy dalej, co jest w instrukcji. W instrukcji pisze, że po dodaniu mąki suche drożdże, łyżeczka. Łyżeczka. A więc sięgamy do naszej magicznej szuflady, w której jest łyżeczka. No, to to wielkie, wiele przypraw, prawda? Doktora Oetkera. Ja już wiem, że tu została tylko łyżeczka, bo wcześniej używałem.
Ale czekaj, o, to, o tym to nie wiedziałem. Co to jest?
Drożdże.
Jaka łyżeczka?
Nie no, tu kiedyś używałem tego jako... Już jednej łyżeczki użyłem, to co jadłeś. Drożdże. Wsypujemy drożdże. Możemy posprawdzamy, wszystko jest ok. I teraz słodycze, moi drodzy. Dosypujemy jeszcze. Nie było kandyzowanych pomarańczowych skórek, więc dodamy
Dobry. Mega dobre.
Gordon Ramsay.
Ja, to.
wyłącznie. Mieliśmy rodzynki jeszcze. No nie wiem, to zjadł. Słonecznik jest. Są, patrzcie. Rodzynki. Rodzynków dodajemy gramów. Tam piszą, że tyle. Ja już wiem, że trzeba dać tyle, żeby nam to smakowało. Oj, coś się da. Pewnie. A, a lubimy dobre rodzynki. Słuchajcie, i w przepisie tego nie ma, a ja wam zdradzę, że fajnie jeszcze jest dodać do wszystkiego cukier jaki? Wanilinowy. Dodałem następnym przedtem i powiem wam, że to chwyciło. O.
No to daje, dajemy cukier wazelinowy.
Wanilinowy.
Wazelinowy?
O. Pół łyżeczki. Dobra. To się wydaje, że to wszystko? Nie. W tym momencie sprawdzamy, czy jest wszystko ok. Ale jest wszystko ok. Tak, synku? Jest tam tak? Wszystko i. Teraz włączamy program. Aby włączyć program Basic. Patrzcie, Basic to jest pod numerem jeden. Ten jeden.
Basic.
Basic? To ja mówię tak, jak napisane jest.
Czyli, czyli podstawowy.
Czyli włączamy. Najpierw włączamy czas. Jaki chcemy program? Pierwszy, dobra. Potem chcemy wagę produktu. Nasza waga produktu będzie około kilograma. Kolor. Pewnie dark. Dark.
Czar, czarny chleb?
I matko, wszystko mamy już nastawione. I w tym momencie nasza praca się kończy, bo robimy start.
Się nie pomyl, nie pomyl się.
Chleb zaczyna się mieszać. Chcecie zobaczyć, jak to wygląda? Widzicie, co się dzieje?
O kurde, on żyje, on żyje własnym życiem, Jezu. Ojoj.
Za około trzy godziny trzydzieści minut będzie gotowy chlebuś.
Ojoj, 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 oj. Ale czad.
Wiecie co, to, to, to masełko może tam troszeczkę niżej sprowadzimy, ale nie wiem czym.
Jasny gwint. Obcy. Obcy, normalnie część szósta. On żyje. I nastała ciemność. Czad. Zelmer. Najlepsza maszyna do chleba. Prezentował Paweł Murawski.
A teraz, żeby nam to ciasto wyszło, musimy jeszcze z naszego rodzimego barku,
Tak, żeby baby nie widziały. To bez tego ciasto nie wyrośnie. Nie ma szans. Ty normalnie yy, trzy D, trzy D.
kucharze muszą się odkazić.
Dwu, dwu, yy, dwa, dwa obiektywy w jednym. trzy D.
Jeżeli chlebuś nam się już robi, my w tym momencie możemy zająć się innymi rzeczami.
H T C trzy D. Basia, przepraszam, że ta H T C. Ta H T C naprawdę zrobiło na mnie wrażenie.
Patrz, dzieci wypiły mi kolę, faktycznie. Dzieci wypiły mi kolę.
Kola.
No.
Najlepszy przyjaciel mężczyzny.
Plus parę gramów alkoholu.
I zaciemniamy teraz obiektywy. Jest. I teraz jest prawdziwe trzy D. trzy D w H D. Prezentował Paweł i Łasko. Dobra.